Serwus, z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry League of Legends Wild Rift, kontynuacja serii od A do Z. Ta, od A do Z, ej, ej, od A do Z. A dzisiaj w naszej alfabetycznej kolejce znalazł się Akshan. Akshan, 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 Any. Akshan, Akshan? Ta postać się znalazła w kolejce. O niej opowiem trochę więcej podczas rozgrywki. Teraz na ekranie wyświetla się build, wyświetlają się runy, z którymi gram. Ciebie zachęcę do zostawienia łapy w górę. No a teraz przejdźmy do Funny Moments, a następnie do gameplayu.
Bye, have a great time.
Nope.
Fuck you. Hey, what happened?
Fatality.
No dobra, łajdaki.
Target locked.
Falcon Punch!
That was legitness.
Pojawiam się i znikam, taka rola magika.
W mojej drużynie Lilia, Kha'Zix, Akshan, Samira oraz Morgana. U przeciwników Xin Zhao, Muczący, Alistar, Z, Jinx oraz Aeon Duchowego Rozkwitu. To jest chyba ten nowy skin, nie? Którego dodali do gry. I Samira chyba też jest nowym skinem, którego dodali do gry podczas tego eventu. No ale to nieistotne. <clears throat> To nieistotne. Gram Akshanem, czyli kolejną postacią w kolejce, ale zanim o nim opowiem, chcę po prostu jeszcze was poinformować, że spotkałem pewien problem, ponieważ wiecie, że to jest seria od A do Z, czyli powinienem lecieć alfabetycznie, po kolei, a kolejnym po tym odcinku powinien pojawić się Alistar, następnie Amumu. No ale problem pojawił się taki, że ja no niestety tych postaci nie posiadam i teraz mam taką zagwozdkę, co tutaj zrobić z tym fantem. Napiszcie w komentarzu, może wy macie jakieś propozycje. Ja już mam taki pomysł, że po prostu pominę sobie te postacie i polecę dalej, tak jakbym leciał normalnie, a później po prostu, jeżeli będzie okazja, to dogram te postacie. No ale to zobaczymy, jak to będzie jeszcze finalnie. Ale teraz trochę o Akshanie, bo to jest najważniejsze, nie? Żeby omówić postać, żebyście wiedzieli, jak z tą postacią się gra. Mianowicie zacznijmy od pasywki. Pasywka działa w ten sposób, że Akshan po użyciu jednego autoataku zyskuje prędkość ruchu, po zadaniu obrażeń w ogóle.
Po zadaniu obrażeń zyskuje prędkość ataku, w sensie prędkość ruchu i może poruszać się szybciej. I Akshan swoimi atakami nakłada staki na przeciwnika. Po nałożeniu 3 staków Akshan otrzymuje tarczę, a przeciwnik dodatkowe obrażenia. To z tego co widzę działa tylko na postaci. Oj, tutaj jest zła wymiana. Tutaj chciałem combo fajne użyć, ale no niestety nie wyszło, bo nie jestem dobrym Akshanem, bo to jest tak piekielnie trudna postać. No ale dobra. Ale teraz tak, jeżeli przytrzymasz sobie przycisk, Akshan atakuje dwukrotnie. Raz, dwa. Dwa razy bije autoatak, z czego no to ten pierwszy autoatak zadaje większe obrażenia.
Zostawiony w spokoju drań zawsze.
O, teraz ładnie, widzisz? Tarcza otrzymana, bo 3 staki zostały nałożone na przeciwnika. Czy Kha'Zix mi podpierdzielił roślinkę leczącą? Ty gagatku. <laughs> No dobra. Czekaj, bo mam trzeci poziom.
Kiedy już mnie widzą, to jest za późno na przebaczenie.
O nie! A, zauważył mnie! A, co on tutaj robi? O, lipcia! Dobra. Udało mi się uciec. Udało mi się uciec, dobrze, dobrze. Więc pasywka, wiesz jak działa. Nakładasz staki. Inaczej, bo ja tutaj strasznie się motam z tą pasywką, więc teraz opowiem ją tak, jakbym odpowiedział sobie. Jeżeli przytrzymasz autoatak, to możesz zaatakować dwukrotnie. Dwukrotnie sobie atakujesz. No i nakładasz staki. Każdy atak nakłada stak na przeciwnika. Jeżeli nałożysz 3 takie staki, to po prostu zadajesz dodatkowe obrażenia przeciwnikowi, plus ty otrzymujesz tarczę. Jeżeli nie użyjesz drugiego autoataku, czyli tylko sobie klikniesz podczas ruchu, na przykład atak, no to zostajesz przyspieszony. Dokładnie tak samo jak po użyciu pierwszej umiejętności, również zostajesz przyspieszony. No i w ten sposób mniej więcej działa pasywka. Teraz pierwsza umiejętność jest to bumerang, który sobie rzucasz przed siebie. On nakłada również stack, no i po chwili do ciebie wraca. Ten stack nakłada i kiedy leci w stronę, którą go wyrzuciłeś, i w stronę, kiedy do ciebie wraca. To zadaje obrażenia i nakłada staki. Jeżeli trafisz przeciwnika... O, cholipcia. Przeżyje, dobrze. Ale strasznie źle użyte umiejętności. Dobrze, dobrze. Strasznie słabo tutaj gram. Dobra, wycofam się. Chociaż Z mi pewnie nie pozwoli. Dobra, to sobie będę dalej farmił. Na spokojnie, na spokojnie. Tutaj ja będę profesjonalnym Akshanem w late game'ie. Tylko w early mam delikatne problemy. Ale dobra, słuchaj. Pierwszą umiejętnością jeszcze dodatkowo, jeżeli trafisz przeciwnika, czy to będzie potwór, czy to będzie potwór z dżungli, czy to będzie minion, czy to będzie przeciwnik, <clears throat> to wydłuża się działanie twojej pierwszej umiejętności, czyli tak jak teraz sobie leci na przykład stąd do wieży, to jeżeli trafiłbyś przeciwnika, to poleciałoby na przykład do drugiej wieży. No trochę przesadziłem, ale generalnie trochę dalej by poleciał ten bumerang.
Okej, trochę w łeb dostał, spoko. Jak w ogóle z farmą stoję, żeby zanim tutaj zacząć opowiadać dalej, to pokaż mi, jak ja z farmą stoję. 2800 do 2900 zeda. Nie jest źle. Dobra, wiesz, jak działa pierwsza umiejętność, wiesz, jak mniej więcej działa pasywka. A teraz przejdźmy do drugiej umiejętności. Drugą umiejętnością jest kamuflaż. I sobie wchodzisz po prostu w stan niewidzialności. Jeżeli jesteś przy ścianie lub w zaroślach... Ojejku, teraz to mnie zauważył. O, to była ładna wymiana, bo akurat tarczę dostałem. Jeżeli jesteś przy ścianie lub w zaroślach, to ten kamuflaż może trwać w nieskończoność. Po prostu możesz cały czas być w kamuflażu, więc to jest zajebiste do na przykład gankowania, czego ja nie wykorzystuję. Ale zaraz to wykorzystam. Poczekaj. Powoli się poruszasz, no niestety, jest jak jest. Ale... A, to jest Alistar! Przerwał mi ulta! Przerwał mi ulta! A miałem zabić Jona już. Lipcia. Ej, bo ja tracę mida. Ej, ładnie, Alistar mi tutaj ulta przerwał. Cholera, dobra. Gang był dobry, plan był dobry, tylko wykonanie nie takie. Dobra, dobra, spoko. Easy. Wracam się farmić. Więc tak działa moja druga umiejętność. I wiesz, jak działa? Wiesz, chyba nie, bo powiedziałem. Niewidzialność, kamuflaż przy ścianach i w zaroślach możesz być w nim w nieskończoność. No a jeżeli przeciwnik wejdzie w ten biały okrąg, który jest, no to cię no niestety zauważy i wtedy masz przegwizdane, najlepiej żebyś umarł. Dokładnie tak to działa. Kurde, ja bym go spróbował zabić, zobacz. Oj! Nie! Dobra, jestem gałganem. Tak bardzo nie ogarniam Akshana jeszcze. Dobra, spoko, ja go ogarnę. Ja go ogarnę, jak tutaj ci będę omawiał. Wiesz, jak działa druga umiejętność, kamuflaż, spoko. Trzecią umiejętnością, jak widzisz, przyczepiasz się do ściany. Przyczepiasz się do ściany i możesz wybrać sobie jedną z dwóch stron, którą chcesz lecieć. Możesz polecieć albo do góry, albo na dół. To ja tutaj nie użyłem tego, bo to możesz chwilę, to masz dosłownie chwilę, żeby zdecydować, w którą stronę chcesz lecieć. Więc musisz szybko decydować. Dlatego ważne jest, aby tutaj szybko wybierać. Ja teraz będę chciał polecieć w stronę minionów, więc przyczepiam się do ściany i lecę w stronę minionów, tu, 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 zadając obrażenia. Jeżeli trafiłbym w przeciwnika, na ścianę lub w budowlę, lub w przeciwnika, lub w dużego miniona, bodajże, chyba tego wiesz, z dżungli, potwora, to również bym z tego co wiem, Co on tutaj próbował zrobić w ogóle? Powiedziałbym, że szalony Z, ale taki... Ła! Co to robi Xin? <laughs> Nigdy mnie nie zabijesz! <laughs> Ej, co robi Xin? Gdzie on jest? Xin jest supportem, czy o co chodzi? <laughs> Dobra. Więc lecisz sobie w wybraną stronę. I możesz szybciej puścić tą właśnie umiejętność, jak zauważyłeś. Możesz ją kliknąć drugi raz, anulując lecenie dalej. I wtedy turlasz się przed siebie, robisz taki przewrót w przód. Ja w ogóle powinienem go bardziej tutaj nękać, w sensie Zeda, w zamian za to, że on tutaj zabiera miniony i obija mnie. A nie robię tego i to jest mój błąd troszeczkę. Na topie może być walka, więc ja tam szybko postaram się polecieć.
Znaczy się...
Bęk, dziwko, trzy trupy i wszyscy sojusznicy wskrzeszeni. Tak to się robi. Ej, dwa trupy? Jak dwa trupy? Ej, jak dwa trupy? Halo, proszę mi doliczyć trzeciego trupa. Proszę mi doliczyć trzeciego trupa do wyniku, przecież no ewidentnie tam zrobiłem trzy trupy. Halo, co to się CDO? Co to się... Kto mi ukradł killa? Halo, kto mi ukradł killa? Przepraszam bardzo. Kto mi tam ukradł killa? Pewnie Ignite'em, na pewno Ignite'em. No ale dobra, turlasz się, zadajesz obrażenia i tłuczesz przeciwnika. Ta umiejętność obiera za cel przeciwników, którzy są oznaczeni twoim atakiem lub Ignite'em. Okej? Poczekaj.
Dobra, łajdaki, sami sobie pociągacie.
Oj, chyba... A, zauważyła mnie, dobra.
Obawiam się, że musisz zapłacić.
<laughs> Dobra, zauważyła mnie, nieważne. Ale w łeb dostał, ej. Jestem najlepszym Akshanem w ogóle. Ja ci na początku mówiłem, że nie potrafię grać nim? No proszę cię. Skłamałem. <laughs> Totalnie nieświadomie. Tak to jest, jak się ogląda mecze Hell's Devila. Jeden mecz. Jeden mecz i zobacz, jakim profesjonalistą jestem. Sobie wyobraź, co ty będziesz wiedział po tym, jak obejrzysz ten mecz. Toż ty będziesz w ogóle pro playerem. Będziesz najlepszym graczem w Polsce, a na pewno na świecie. Jeżeli obejrzysz ten odcinek oczywiście. Naprawdę, no scam, będziesz najlepszym graczem, będziesz top 1 akshan. Na całym świecie. To poważnie ci mówię, no scam. Jakbym w ogóle śmiał w ogóle cię tutaj... No proszę.
Nie wiem, czy ucieknę. Ucieknę, dobrze. Słuchaj, generalnie... O, nie udało mi się ulta użyć. Dobrze. W sensie, no nie dobrze, że mi się nie udało ulta użyć, ale dobrze, że przeciwnik umarł. O, to jest Jinx jeszcze, dobrze, poczekaj.
Szlag by trafił te moje gryzące
Oj, oj, oj. To jest dużo przeciwników, a ja mam dosyć mało HP. Bęk, nie ma gościa. <clears throat> Ult. O ulcie teraz, bo jeszcze o ulcie ci nie opowiedziałem. Oznaczasz sobie przeciwnika, jak widziałeś. Im dłużej masz go oznaczone, tym więcej akshan strzałów wystrzeli. Jeżeli sobie, wiesz, aktywujesz od razu ulta, w sensie zaznaczysz przeciwnika i puścisz ulta, żeby on leciał, to akshan wystrzeli zaledwie dwa strzały. Jeżeli go przytrzymasz, no to widziałeś, że tam robi ładną serię z karabinku ratatatatatatatata. No i tak. Jeżeli zabijesz przeciwnika, to drugą swoją drogą umiejętnością. Co on myślał, że ucieknie? Przeciwny akshan go tam zabił strachem. Zabiłem go strachem przed tym, że nadchodzę. To wcale nie Lilia. To ja zabiłem go. Ej, dobra, jestem najlepszy w ogóle. <laughs> Haha, zajebiście. No i ultem sobie oznaczasz przeciwnika i tak to wygląda. I później wystrzelasz strzały. I najgorsze jest to, że tego ulta bardzo łatwo zablokować, bo może go zablokować każdy przeciwniczy sojusznik, <laughs> czyli każdy przeciwnik może go zablokować. Można go zablokować duży minion z dżungli. Nie wiem, czy miniony zwykłe z fali też mogą zablokować tego ulta, nie mam pojęcia, ale potwory z dżungli na pewno. Wieże mogą go zablokować, na pewno ta pierwsza wieża. Nie wiem, czy ta około Nexusowa również. Natomiast... O, ale tutaj będzie bitka. Uuu, to było boskie! Dwa trupy, 805. Ktoś mówił, że co, że słabym Akshanem będę. Ktoś tu mówił, że co? Że nie dam rady Akshanem, tak? Proszę was. Bitch, please. Jestem najlepszym Akshanem w grze w ogóle. Dajcie, robimy Road to Top Global akshan. <laughs> Ej, zajebiście. Słuchaj, jeszcze jedna ważna rzecz, bo dzięki drugiej umiejętności masz takie coś, że jeżeli przeciwnik, to jest istotne, to jest chyba jedno z najistotniejszych właśnie u Akshana. Dzięki drugiej umiejętności, jeżeli przeciwnik zabije twojego sojusznika, no to on jest oznaczony na 40 sekund jako złoczyńca, tak? Czy jak to tam wygląda?
Drań, o, dokładnie, drań. Wow, mogę umrzeć, mogę umrzeć, mogę umrzeć, halo, halo. Tak, dobra. Pierwsza śmierć Akshana w tej grze. Jak do tego doszło? No, zrąbałem linkę i nie uciekłem. Dużo, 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 dużo u Akshana jest do opowiedzenia. Ja tak całą grę opowiadam, trochę przeskakując z jednego do drugiego. Weźcie w komentarzu, to podsumujcie wszystko. W ogóle to będzie zajebiste, jeżeli tak zrobicie. Będę dźwięczny. Ale dobra, słuchaj. Dzięki drugiej umiejętności, jeżeli przeciwnik zabije sojusznika, na 40 sekund stanie się draniem. Ty, jeżeli biegniesz do drania, zyskujesz prędkość ruchu. Jeżeli zabijesz drania, to zyskujesz 100 sztuk złota. No i dodatkowo co jeszcze? No i dodatkowo wskrzeszasz sojusznika, którego zabił. To jest niesamowite, to jest taki game changer. Sobie wyobraź w ogóle, że nie wiem, że twój jungler na przykład traduje się z przeciwnym junglerem na baronie, co nie? No i twój jungler obija przeciwnego barona na tyle, w sensie barona, twój jungler obija przeciwnego junglera na tyle, że tamten ma low HP, ty jesteś blisko, twój jungler umiera, ty zabijasz tamtego przeciwnego junglera, no i co? No i dupa, i twój jungler wstaje i robicie barona wszyscy, bo jesteście zajebiście dobrze zgraną drużyną i przeciwnicy mogą się schować, to jest coś niesamowitego. No ale dobra, słuchaj, tutaj jeszcze ważne jest to, że Akshan nie ma zbyt dużo możliwości ucieczki. Jeżeli on zostanie złapany, no to jest po grze. To jest po grze. To jest już dupa bobra. I to wcale nie jest dobra ta dupa bobra, czy tam zupa z bobra, czy tam dupa z zupa, zupa z dupy bobra, czy coś, no nieważne. W każdym razie, uciekasz swoją głównie trzecią umiejętnością, ona jest zajebista do ucieczki. Jest dobra do ataku. Łopa, Gangnam Style, Alistar nam na plecy wchodzi. Czy ktoś to widział? Uj, Samirka może umrzeć. No, Samirka może umrzeć niestety. Samirka nie żyje. Natomiast tak, to jest bardzo istotne, żeby uważać, ponieważ ta trzecia umiejętność, no głównie dzięki niej masz możliwość ucieczki, słuchaj. Dobra, sprawa wygląda w ten sposób, że nie udało mi się przeżyć, ale zobacz, wskrzesiłem swojego Kha'Zixa i swoją Morgankę, która tutaj wykończyli przeciwników dosłownie.
Możecie zrobić barona, żyjecie w czwórkę. I to jest właśnie game changer. Niby się poświęciłem, ale dwóch sojuszników tuż po teamfightie wskrzesiłem. No co jest, zobacz, 4 versus 0 aktualnie, bo wszyscy żyją. To jest no niesamowita postać. Akshan jest naprawdę dobrą postacią. Swoją drogą kiedyś go banowałem bardzo często, bo no, nie lubię przeciwko niemu grać. Jeżeli ktoś go ogarnia, no to to może być naprawdę mega, mega duży game changer i każdą grę tak na dobrą sprawę można przeciwko niemu przegrać i wygrać też. Tak jakby szanse są 50 na 50, nie? Zależy, na kogo trafisz, zależy, jak dobrze grasz i zależy, jakie ten przeciwnik ma umiejętności. Natomiast tak, nie wiem, czy ja powinienem budować teraz. Wiesz, co ja bym chciał? Ja bym w ogóle chciał butki zbudować. Jestem gościem, który gra bez butów przez całą grę. Zanotujcie to. <laughs> Zanotujcie to. Soulson Akshanem grał przez całą grę bez butów. Zrobił statystyki 11-2-8. Można? Można. Zajebiście. Dobra, jazda na tego mida. Mam ulta, więc może kogoś tutaj będę... Takiego, słuchaj. Dobra, ultuję, nie ultuję jej. Ja już tak tą grę wygrałem, że teraz moja drużyna tutaj wygrywa grę. Tak bardzo wygrałem early game. Zajebiście. I ty wiesz, jak działa ta postać. To jest w ogóle fajne. I to co? Easy. Przeciwnicy już nie wiedzą, co robić. Przeciwnicy się po prostu poddali. Ej, swoją drogą, ja bym chciał ci jeszcze coś pokazać, dobra? Poczekaj. Może nie kończmy tego. Nie kończ tego! Chcę pokazać coś widzom! Nie kończ tego! Nie kończ tego, cholera! Dobra, skończyła. Słuchaj, chciałem ci pokazać jeszcze to, bo to zauważyłem też na filmie u Hell's Devila i to jest zajebiście zabawne po prostu, więc teraz się na ekranie wyświetla to, co ci chciałem pokazać. Ja się z tobą powoli żegnam. Mam nadzieję, że wiesz, jak działa akshan już. Mam nadzieję, że dobrze, dobrze go ogarniasz, bo przecież po moich odcinkach możesz być profesjonalistą. Nie, nie możesz. I ja to cały czas będę powtarzał, że ja no nie jestem profesjonalistą. Ja tutaj opisuję ci postacie tak jak ja nimi gram, tak jak ja je rozumiem, więc jeżeli chcesz faktycznie ogarnąć daną postać, to szukaj profesjonalnych poradników, a nie u gościa, który sobie gra postacią drugi raz. <laughs> Jeżeli chcesz wiedzieć mniej więcej, jak działa postać, to myślę, że dobrze, dobrze trafiłeś. Fajnie, jeżeli zostawiłbyś łapę w górę, napisał komentarz, zasubskrybował kanał. Mam nadzieję, że miło spędziłeś tutaj czas. Zapraszam Cię już w piątek o godzinie 15 do kolejnego odcinka. Teraz zerknijmy jeszcze na statystyki. A ja się z Tobą żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch.
Are you all my personal dream?
Everything you know is in your mind.